Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia. Witam się z wami serdecznie i oczywiście odczytam wam horoskop na 12 znaków zodiaku na maj miesiąc. Więc zaczynamy nasz horoskop. Baran. Jeśli chodzi o barana i początek miesiąca, to ten początek miesiąca na takim zawieszeniu zaczniesz, na takim niemożności działaniu. Być może też będziesz musiał wypocząć, będziesz przemęczony, być może też mogą ci jakieś dopaść sprawy zdrowotne, choroba cię przetłoczy, no i nie będziesz mógł działać, ale to będzie bardzo krótki okres i widzę, że w porę będziesz miał pomoc, która nadejdzie od osób tobie przychylnych. No i widzę też w pierwszej połowie właśnie miesiąca osoby samotne spod tego znaku no, mogą spotkać właśnie miłość swojego życia. I też w starych związkach będzie kwitła miłość, porozumienie i szczęście. Choć są dla niektórych też mogą być jakieś wybory partnerskie. No, taki ten miesiąc będzie, widzę, pod znakiem takiej też siły, mobilizacji. Pomimo wszystko zbierzesz te siły, żeby właśnie zacząć działać. I tu widzę w drugiej połowie miesiąca jakaś inwestycja dla rodziny, zakup, spotkanie rodzinne i ogólnie wszystko się ułoży pod szczęśliwą gwiazdą. Także widzę, że w tym miesiącu też będzie kwitła miłość, jakieś plany też wasze się zrealizują. No i koniec miesiąca widzę jeszcze takie dodatkowe pieniążki. No i oczywiście widzę ten miesiąc pod wpływem spotkań towarzyskich, na pewno gdzieś na jakąś majówkę się wybierzesz, będzie bardzo miło i sympatycznie. A kartą miesiąca jest diabeł, więc też uwikłany będziesz w jakieś swoje sprawy, nie do końca może będzie ci się chciało coś zrobić, ale będziesz musiał. No i oczywiście możesz już teraz się cieszyć, dlatego że wszystkie swoje problemy na pewno pokonasz i rozwiążesz.
Byk. Jeśli chodzi o byka i początek maja, no to widzę, że wiele z Was może stracić głowę dla uczuć, dla miłości. Wiele z Was może się właśnie w tym okresie zakochać, ale też w starych związkach będzie kwitła miłość, będzie szczęście i porozumienie. Właśnie ci, którzy stracą miłość ci, którzy stracą głowę dla miłości, no może być jakieś zatrzymanie, nie będziesz wiedział, jak po prostu dotrzeć do tej osoby. I karty mówią, nakazują działać, dlatego że wszystko u Ciebie się poukłada. I też właśnie samotne byki mogą w tym okresie spotkać osobę do stałej relacji. Wiadomo, maj, miłość będzie kwitła, będzie szczęście, będzie porozumienie u Was w związkach. No i też widzę, że w drugiej połowie miesiąca jakaś możliwość dodatkowych pieniędzy. Jeśli będziesz w coś inwestował, na pewno znajdzie się hojny sponsor, który Ci pomoże. No i los, koniec miesiąca coś Wam ześle bardzo pozytywnego. Drzwi przed Wami staną otworem i na pewno wiele marzeń realizacji dla Was się spełni. Też widzę, że wiele z Was będzie podróżować. Te podróże będą związane z innymi kontynentami, także bardzo pozytywny miesiąc. A kartą miesiąca jest trójka pucharów, więc na pewno dużo czeka Was spotkań towarzyskich. Wiele z Was może podpisać dobrą umowę, ale też uważajcie, żeby w Wasze związki nie wdarła się jakaś zdrada. Bliźnięta.
Jeśli chodzi o bliźnięta i początek miesiąca, to na pewno będzie on związany z rodziną, z inwestycją dla rodziny. Będziesz się martwił właśnie jakimś dobrobytem, ale jakieś sprawy finansowe względem rodziny na pewno załatwisz. Też czekają Was jakieś przejścia prawne, które na pewno się pomyślnie dla Was zakończą. Druga połowa miesiąca, jakieś dodatkowe pieniążki, też praca, poświęcenie dla pracy. Na pewno będzie się to opłacać, więc nie rezygnuj z tego trudu, dąż do wykonania tego zadania. No i co tu widzę? Też wiele z Was może stracić głowę dla uczuć, dla miłości koniec maja. <clears throat> Wiele z Was samotnych może właśnie napotkać osobę do stałego związku. No i koniec miesiąca też jakieś sprawy prawne mogą wyniknąć. Będziecie musieli coś załatwić, ale one będą bardzo pozytywnie załatwione, te sprawy. A kartą miesiąca <clears throat> jest Król Monet, więc no na pewno możesz liczyć na osobę z klasą, z pozycją, która ma coś do powiedzenia i może właśnie ktoś coś Ci zasponsoruje, jeśli będziesz potrzebował pieniędzy. Rak. Jeśli chodzi o raka i początek miesiąca, to uważaj ze stratami życiowymi, finansowymi. Na pewno nie możesz się wdawać w jakieś transakcje finansowe, w jakieś zakupy, dlatego że możesz najzwyczajniej być oszukany, ale też w związkach, w których się od dłuższego czasu nie układało, one będą zakończone. Także przed Wami jest nowy początek, życiowa transformacja, przemiana. No i też uważaj, żeby ludzie Cię nie oceniali, żebyś nie był sądzony, bo te sądy nie do końca będą po Twojej myśli. Uważam, że też będą trochę niesprawiedliwe. W drugiej połowie miesiąca na pewno będziesz walczył z uczuciami, będziesz się musiał z czymś uporać, ale wiele z Was też może wyjechać w jakąś podróż daleką. No i też widzę, że w tej podróży wiele z Was może właśnie spotkać miłość swojego życia, możecie właśnie stracić głowę dla uczuć. I przed Wami będzie też nowy początek. Wiele Państw pod tego znaku może właśnie się dowiedzieć o tym, że wkrótce no, będą miały potomstwo. Mogą się dowiedzieć właśnie o ciąży. A kartą miesiąca jest pustelnik, więc będzie się czuł trochę taki odosobniony, osamotniony, no i coś też może się właśnie zakończyć. Wiele z Was też będzie musiało zasięgnąć rady jakiejś dojrzałej, kompetentnej osoby, która będzie Was wspierać. Lew. Jeśli chodzi o lwa i początek miesiąca, to wiele z Was ma szansę na powrót do przeszłości. Macie szansę spotkać kogoś, kogo dawno nie widzieliście, ewentualnie wrócić do związku, w którym już byliście, tak jakby pogodzenie. No i ogólnie w uczuciach naprawdę wszystko się będzie układać. Odnowienie czegoś, co mogło się zepsuć. Jakieś małe, drobne sprawy mogą Was też przerastać. Może być jakiś problem, ale szybko się uporacie. Widzę też koniec drugiej połowy, pierwszej, widzę jakąś podróż, spełnienie marzeń, no i widzę, że będziesz żył, lwie, trochę przygodą, będziesz cieszył się życiem, jakieś plany jakieś po prostu we dwoje. Dużo z Was wyjedzie właśnie w jakieś romantyczne podróże. No i też Waszymi sprawami zaopiekowały się siły wyższe. Także wpływ będzie miała jakaś kapłanka na Wasze dalsze sprawy. Uważam, że wiele mężczyzn spod tego znaku może właśnie stracić głowę dla pięknej kobiety, ale też będzie miała wpływ na Was matka, żona, ostatni decydujący głos. No i też widzę, że jakiś przyjaciel ciepły może koniec miesiąca będzie Wam radził i pomagał. Ogólnie miesiąc naprawdę bardzo, bardzo dobry i taki fantastyczny, mogę powiedzieć. A kartą miesiąca jest siła. No mi się wydaje, że trochę będziesz przemęczony po tych wojażach, po tych podróżach. No i karty też zalecają Ci odpocząć. Panna.
Jeśli chodzi o pannę i początek miesiąca, to wiele z Was też może wrócić do przeszłości, do związku sprzed lat. Możecie spotkać kogoś, kogo dawno nie widzieliście. Przed Wami jest jakiś taki bardzo sympatyczny czas w uczuciach, początek miesiąca. Też widzę dużo pracy, dużo myślenia, ale to wszystko się będzie opłacać. Też widzę jakąś inwestycję, zakup czegoś sensownego dla rodziny. No i też kto będzie miał właśnie firmę, będzie zakładał, albo ma firmę, to jego firma będzie naprawdę dobrze przereklamowana, dobra reklama, rozgłos, sława czeka, ale też poświęcenie, no bo będzie to też na poświęceniach. Będziesz też brał wzór z innych ludzi, żeby dojść do tego, co jest. No i też koniec miesiąca mogą dopaść Was jakieś sprawy prawne. Uważaj, żebyś nie wszedł w konflikt z prawem. To, co robisz, to sprawdzaj. A kartą miesiąca jest ósemka buław, więc jakaś ukryta miłość przed Wami, jakiś romans się rysuje, no i też jakaś może podróż właśnie romantyczna we dwoje. Waga. <clears throat> Jeśli chodzi o wagę i początek miesiąca, to na pewno musisz coś zakończyć dla własnego dobra. Związek, układ, znajomość, używki, coś, co dla ciebie szkodzi. Musisz zakończyć coś dla własnego dobra. Też początek miesiąca widzę hojnego sponsora, który będzie ci pomagać w jakichś życiowych trudnościach finansowych i pewnych rzeczy nie wiesz, które informacje do ciebie napłyną i dowiesz się o jakichś właśnie sprawach ukrytych. No i też karty mówią, żebyś nie opowiadał o sobie, żeby coś nie było wykorzystane przeciwko tobie. Druga połowa miesiąca widzę, że przychód małych pieniędzy, niedużych, ale te właśnie małe, z tych małych pieniędzy może stworzyć się właśnie coś dużego. Przed tobą jest koło fortuny. Los będzie ci zsyłał coś, co powinnaś wykorzystać, ale widzę, że dużo osób tobie nieżyczliwych będzie ci po prostu stało na drodze twoich planów, na drodze twoich realizacji, więc po prostu nikogo nie słuchaj, tylko działaj, miej mów, weź sprawę w swoje ręce, a w ten czas ci się wszystko poukłada. A kartą miesiąca jest czwórka mieczy, więc właśnie może cię dopaść jakiś problem zdrowotny, może cię dopaść jakaś chora sytuacja, ale to wszystko się uzdrowi, nie martw się, także te wszystkie problemy, które masz, na 1000% pokonasz. Skorpion. Jeśli chodzi o Skorpiona i początek miesiąca, to widzę, że jakaś młoda osoba będzie walczyć o twoje względy. Dostaniesz też dobrą wiadomość, ale też no, czeka ciebie rywalizacja, czeka ciebie działanie i podejmowanie szybkich decyzji. Samotny skorpion może właśnie w pierwszej połowie miesiąca spotkać osobę do stałej relacji. Na pewno w starych związkach też będzie bardzo sympatycznie, bardzo miło, będzie kwitło uczucie. W drugiej połowie miesiąca widzę pomoc, ktoś może Cię pomagać, wspierać, możesz też awansować. No i też karty mówią, żebyś rozważnie wydawał pieniądze, dlatego że możesz wszystko stracić i zaczynać od początku i znowuż od początku. Po prostu jesteś rozrzutny, zacznij żyć nie dniem dzisiejszym, a patrz się troszeczkę do przodu. Druga połowa miesiąca możesz mieć jakąś rozmowę z mężczyzną, ale nie do końca mu wierz, dlatego że mężczyzna może przekłamywać. I koniec miesiąca. Wiele z Was powinno zagrać w gry liczbowe, dlatego że przed Wami jest triumf, wygrana, przychód pieniędzy z niewiadomego źródła, może spadek. A kartą miesiąca jest głupiec, więc przed Wami nowy początek, wszelkie problemy pokonacie, no i możecie już się cieszyć, że jak zawsze wyjdziecie z wszelkich problemów.
Strzelec. Jeśli chodzi o strzelca i początek miesiąca, to na pewno jeśli będziesz coś kupywał, będziesz miał sponsora, który pomoże Ci w realizacji Twoich planów. Na pewno dobre finanse Ciebie czekają i w pracy takie stabilizacja i zadowolenie. Będziesz wiedział, czego chcesz. Ale też uważaj, żeby w drugiej połowie miesiąca coś Ci po prostu się nie posypało. Nie będziesz miała wpływu na jakieś po prostu rzeczy. Bądź uważna i rozważna, jak przechodzisz przez ulicę, jak prowadzisz samochód. Też widzę, że druga połowa miesiąca będziesz taka trochę bezsilna, przemęczona. Być może będzie miało to wpływ właśnie intensywna praca, no i to będzie dawało zmęczenie. Koniec miesiąca też taki brak porozumienia z ludźmi, z otoczeniem. No nie będzie to dobry czas właśnie na rozmowy, na spotkania towarzyskie. Nie jest to dobry czas. A kartą miesiąca jest Królowa Monet. Na Twój miesiąc będzie miał wpływ jakiś zodiakalny koziorożec, ale też jakieś pieniądze. Pieniędzy na pewno Ci nie zabraknie. Taka zupełnie stabilizacja finansowa. Koziorożec. A jeśli chodzi o koziorożca i początek miesiąca, to na pewno będzie to taki bardzo dojrzały miesiąc. Na pewno pieniędzy Ci nie zabraknie, na pewno praca, na pewno wsparcie jakiejś osoby, jakiejś kobiety, która jest wysoko postawiona z klasy, uwikłanie w jakąś relację, nie do końca będziesz chciał być może, no ale będziesz zobowiązany, więc będziesz musiał robić to, co robisz. Ale to wszystko dla Ciebie z korzyścią, to już teraz możesz się cieszyć, bo wszystko będzie Ci się układać i w życiu osobistym, i w pracy. Też widzę tu takie oczarowanie jakąś osobą, ale też może mieć jakieś trochę niedomagania zdrowotne, czegoś się będziesz bał, ale pamiętaj, że strach przeszkadza, nie pomaga w rozwiązywaniu problemów. Na pewno wszelkie problemy pokonasz. Jeśli chodzi o firmę, o działalność, to dobra reklama, dobra sprzedaż tego wszystkiego. No i też waszymi sprawami zaopiekowały się siły wyższe. Na pewno osoba z pozycją, z klasą będzie tobie pomagać, ale wręcz ty w perspektywie czasu i właśnie koniec miesiąca, tak ludzie będą cię oceniać, że po prostu jesteś osobą na swoim miejscu, że to, co wykonujesz, to, co robisz, to godnie z kwalifikacją, także bardzo pozytywnie będą ciebie ludzie odbierać. A kartą miesiąca jest królowa kielichów. Jakaś dobra, sympatyczna przyjaciółka będzie wzdychała do ciebie uczuciem, jakaś osoba. No i na twój miesiąc będzie miał wpływ jakiś zodiakalny rak, ale też uważaj na osobę dwulicową, o podwójnym obliczu. W oczy będzie ci słodzić, a poza oczy może robić ci właśnie niekoniecznie dobrze. Wodnik. Jeśli chodzi o wodnika i początek miesiąca, na pewno jakieś spotkanie z jakimś mężczyzną, ale ten mężczyzna nie do końca mu wiesz, jest to dobra osoba, która lubi przekłamywać. Na pewno czekają was jakieś imprezy, jakieś spotkania w większej grupie ludzi. Będą to spotkania bardzo sympatyczne. Czeka was też romantyczny wyjazd. No i w drugiej połowie to taki początek czegoś, ale uważaj, wszystko przeanalizuj, sprawdź, co będziesz podpisywać. No i koniec miesiąca też podróż, spełnienie marzeń, realizacja i nowy początek. Jakiś jest nowy początek będzie przed wami. Będzie się tego nowego początku bać, ale nie bój się, warto spróbować, dlatego że się wszystko poukłada. A kartą miesiąca jest głupiec, więc pokonasz wszelkie problemy, przed wami jest nowy początek i ten nowy początek będzie bardzo dobry i szczęśliwy.
Ryby. Jeśli chodzi o rybę i początek miesiąca, to na pewno przed Wami jest nowy początek pracy, związku, ale też jakaś przyjaciółka dobra, serdeczna może Wam być właśnie pomocna. W pierwszej połowie miesiąca na pewno zakończenie jakichś problematycznych spraw, zerwanie ze starym, początek nowego, transformacja. No i też widzę, że będziesz zasięgał opinii jakiejś osoby kompetentnej, mądrej, ale też troszeczkę będziesz się czuł samotny, będziesz odosobniony. Widzę też duże zamieszanie, dużo właśnie jakiegoś pomówienia, jakichś plotek. Uważaj właśnie na oceny ludzkie, ale też nie opowiadaj o sobie, żeby ludzie nie mieli co mówić. No i w drugiej połowie miesiąca nowy początek, coś nowego zaczniesz. No i właśnie nie opowiadaj ludziom o tym, dlatego że mogą ci właśnie plany krzyżować, mogą cię od czegoś odwlekać, odciągnąć, co będzie dla ciebie istotne, więc nie opowiadaj nikomu, działaj sam, a w ten czas wszystko się ułoży. A kartą miesiąca jest trójka pentakli, więc słaba wygrana, dobra reklama, także na pewno osiągniesz to, co chcesz w maju, osiągniesz swój cel. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu. Żegnam się z Wami serdecznie. Oczywiście Was zapraszam na kolejny horoskop już w czerwcu. Dziękuję za uwagę.